Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj będziemy mieli równanie dwukwadratowe, ponieważ x do potęgi czwartej możemy zapisać jako x kwadrat, no i jeszcze do potęgi drugiej. Natomiast całą resztę równania przepiszmy sobie bez zmian. Następnie wykonam podstawienie, czyli to oznacza, że w miejsce x kwadrat podstawimy zmienną t. Ale ponieważ tutaj mamy x podniesionego do kwadratu, no to wiemy, że każda liczba podniesiona do kwadratu będzie nieujemna. Czyli to oznacza, że w wyniku takiego potęgowania nigdy nie otrzymamy liczby ujemnej. To oznacza, że t może być albo większe od zera, albo równe 0, stąd tutaj pojawiła się ta zależność, tak? Czyli ten warunek musi być przez t spełniony. No ale teraz po kolei podstawmy. Czyli mamy x kwadrat, a więc podstawmy t, czyli mamy t kwadrat, odjąć 13t plus 36 równa się 0. No i gdy mamy już równanie kwadratowe, to możemy wykorzystać deltę. Zatem a jest równe 1, b to minus 13, a c wynosi 36. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli b do kwadratu to minus 13 do potęgi drugiej, czyli 169, odjąć 4 razy 1 i razy 36. Zatem delta to 169 odjąć 144, czyli wynosi 25. Gdy delta jest większa od zera, no to od razu obliczamy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 25 wynosi on 5. No i dzięki temu także wiemy, że mamy dwa rozwiązania. T1 wyznaczymy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, natomiast T2 ze wzoru minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. No to pierwsze rozwiązanie, minus b to będzie 13, odjąć 5, 2 razy a, 2 razy 1 to 2, czyli mamy 8 drugich, a więc 4. Natomiast T2 to będzie 13 plus 5 przez 2, a więc 18 drugich, czyli 9. Następnie wracamy do naszego założenia, do naszego warunku. Patrzymy, która z otrzymanych liczb będzie większa bądź równa 0. No to jak widzicie, to założenie spełniają obie te liczby, czyli możemy wykonać już podstawienie takie, żeby wyznaczyć x, a więc x kwadrat równa się 4, to jest pierwsze równanie.
lub x kwadrat równa się 9. No i teraz, co musimy podnieść do kwadratu, żeby otrzymać 4? No może to być albo 2, albo minus 2. Pamiętajcie o tym wyniku ujemnym, o tym rozwiązaniu ujemnym. Tutaj będzie podobnie. X może być równy 3, ale także może być równy minus 3, bo minus 3 do kwadratu także da nam 9, czyli to oznacza, że równanie posiada takie cztery rozwiązania. No i spójrzmy na podpunkt B. Tu również to sobie zapiszmy jako równanie takie dwukwadratowe, żeby to tak dokładnie już było widać. No i możemy podstawić, czyli x kwadrat to będzie t, t większe bądź równe 0, czyli mamy t kwadrat odjąć 5t plus 36 równa się 0. Delta to b kwadrat odjąć 4ac, czyli może zapiszmy jeszcze, że a to będzie 1, żeby nam to nie umknęło, b to minus 5, a c wynosi 36. Czyli b kwadrat to będzie 25, odjąć 4 razy a razy c. Zatem delta to 25 odjąć 144, czyli to oznacza, że delta na pewno jest ujemna, jest mniejsza od zera, no to także oznacza, że równanie nie posiada rozwiązań, to możemy sobie zapisać. Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj x do czwartej zapiszmy jako x kwadrat i jeszcze podniesiony do potęgi drugiej plus 5x kwadrat plus 4 równa się 0. Wykonamy podstawienie, czyli x kwadrat zapiszmy to będzie t, gdzie t większe bądź równe 0. No i mamy dzięki temu t kwadrat plus 5t plus 4 równa się 0. Możemy, ponieważ mamy tutaj już równanie kwadratowe, to możemy wyznaczyć deltę, a więc zapiszmy, że a to 1, b wynosi 5, a c jest równe 4. Delta to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Zatem b do kwadratu to 25, odjąć 4 razy 1 razy 4, czyli mamy 25 odjąć 16, czyli delta jest równa 9. Skoro delta jest większa od zera, wyznaczamy pierwiastek z delty, czyli mamy 3, no i dwa rozwiązania, T1 oraz T2.
T1 to będzie minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, a tu minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Minus b to będzie minus 5, odjąć 3, 2 razy a to 2 razy 1, czyli 2, czyli mamy minus 8 drugich, czyli minus 4. T2 natomiast to minus 5 dodać 3 przez 2, czyli mamy minus 2 przez 2, a więc minus 1. No i teraz spójrzmy tutaj na założenie. Widzimy, że t będzie większe bądź równe 0, a ani minus 4, ani minus 1 tego warunku nie spełniają, ponieważ to są liczby od zera mniejsze. Czyli to oznacza, że to równanie z naszą niewiadomą x nie posiada rozwiązań, będzie to równanie sprzeczne. Przejdźmy jeszcze do podpunktu D. Tu również możemy sobie zapisać, albo od razu to podstawiając, tak, że x kwadrat to będzie t, t większe bądź równe 0, bo sądzę, że już tutaj widzicie, że otrzymamy minus, tak, oczywiście t kwadrat, dodać 7t, odjąć 12 równa się 0. Możemy odczytać, że a to będzie minus 1, b wynosi 7, natomiast c to minus 12. No i obliczamy deltę. Tutaj mamy wzór. 7 do kwadratu to 49, odjąć 4 razy a i razy c, czyli delta to 49, odjąć 48, czyli delta jest równa 1. Gdy mamy wyznaczoną deltę, obliczamy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z jednego wynosi 1, no i wyznaczamy jeszcze T1 oraz T2. T1 z takiego wzoru, czyli minus b to minus 7, odjąć pierwiastek z delty, 2 razy a to 2 razy minus 1, czyli minus 2. Mamy minus 8 przez minus 2, czyli 4, T2 to minus 7 plus 1 przez minus 2, czyli mamy minus 6 przez minus 2, a więc 3. No i teraz patrzymy na założenie. T ma być większe bądź równe 0, czyli to założenie spełnia i czwórka, i trójka, czyli zapiszmy, że x kwadrat równa się 4 lub x kwadrat równa się 3. No i teraz wyznaczymy już x. X równa się 2 lub x równa się minus 2.
Bo zarówno dwójka, jak i minus dwójka podniesione do kwadratu dadzą nam 4, lub x równa się pierwiastek z 3 lub x to minus pierwiastek z 3, bo pierwiastek z 3 do kwadratu to 3. Podobnie, gdy podstawimy minus pierwiastek z 3 pod x, to również wówczas otrzymamy trójkę, czyli to równanie posiada 4 rozwiązania. Tu oczywiście zapiszmy, że brak jest rozwiązań w podpunkcie C. Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj również możemy od razu sobie zrobić podstawienie, bo widzimy, że mamy x w czwartej i w drugiej potędze, czyli wiemy, że to będzie równanie dwukwadratowe. Zatem t to będzie, czy x kwadrat to będzie nasze t. T musi być większe bądź równe 0. Podstawiamy, czyli tutaj mamy 4t kwadrat, odjąć 13t, dodać 3 równa się 0. Oczywiście, jeżeli jest Wam wygodniej, to możecie to sobie najpierw zapisać jako 4x do potęgi drugiej i do kwadratu, odjąć 13x kwadrat plus 3 równa się 0 i dopiero tutaj wtedy dokładnie widać, że gdy pod t podstawimy, pod x kwadrat podstawimy t, to otrzymamy 4t kwadrat. Następnie wyznaczymy deltę, czyli zapiszmy, że a to 4, b minus 13, a c wynosi 3. Tutaj mamy wzór na deltę, czyli minus 13 do kwadratu to 169, odjąć 4 razy a razy c, czyli 4 razy 4 razy 3, czyli mamy tak 169, na pewno odjąć 4 razy 4 razy 3 to będzie 16 razy 3, 48, czyli delta to 121. Ponieważ delta jest większa od zera, to obliczmy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek ze 121 wynosi 11. No i wiemy, że mamy dwa rozwiązania, czyli T1 to minus b, czyli 13, odjąć pierwiastek z delty przez 2 razy a, czyli 2 razy 4 to 8. Mamy zatem 2 ósme, czyli 1 czwartą, a T2 to będzie 13 plus 11 przez 8, czyli 24 ósme, a więc 3. No i teraz sprawdzamy, czy oba rozwiązania zgadzają się z naszym warunkiem. No ponieważ mamy dwie liczby dodatnie, no to wiemy, że tak, czyli wykorzystujemy to podstawienie, czyli t, a więc 1 czwarta równa się x kwadrat lub 3 równa się x kwadrat. Zatem stąd mamy dwa rozwiązania, 1 drugą lub minus 1 drugą, bo 1 druga do kwadratu da nam 1 czwartą, podobnie minus 1 druga. Tu też mamy dwa rozwiązania, x równa się pierwiastek z 3 lub minus pierwiastek z 3.
No i spójrzmy jeszcze na przykład ostatni. Tutaj także mamy równanie dwukwadratowe, czyli zapiszmy, że w miejsce x kwadrat podstawiamy zmienną t, gdzie t jest większe bądź równe 0. Czyli tutaj otrzymamy 9t kwadrat plus 17t odjąć 2 równa się 0, no i wyznaczymy deltę. A to 9, b wynosi 17, natomiast c minus 2, czyli delta to b kwadrat, 17 do kwadratu to 289, odjąć 4 razy a i razy c. Mamy zatem 289, ustalamy znak, czyli mamy plus, bo liczba ujemna razy dodatnia razy ujemna da wynik dodatni. 4 razy 9 to 36, razy 2 72, czyli tutaj otrzymamy 361. No i skoro delta jest większa od zera, jest dodatnia, to obliczamy pierwiastek z delty, a pierwiastek z 361 wynosi 19. Obliczamy T1 oraz T2, czyli T1 to minus b, odjąć pierwiastek z delty przez 2 razy a, czyli mamy minus 36 osiemnastych, czyli minus 2, natomiast T2 to minus 17 plus 19 przez 18, czyli mamy 2 osiemnaste, czyli 1 dziewiątą. Jeżeli chodzi o t, to tutaj mamy w warunku podane, że t musi być większe bądź równe 0, czyli ta minus dwójka nam nie pasuje, bo to będzie liczba ujemna. Zatem bierzemy pod uwagę 1 dziewiątą i właśnie 1 dziewiątą podstawimy tutaj pod t. X kwadrat to 1 dziewiąta i kombinujemy, co podniesione do kwadratu da 1 dziewiątą. Będą dwie możliwości, 1 trzecia lub minus 1 trzecia i to będą rozwiązania tego równania.